Siemaneczko kochani, z tej strony MrchSlask się kłania, witam was bardzo serdecznie z mojego samochodu. Witam z podróży. E, dajcie znak, czy dobrze słychać, czy wszystko jest ok, czy jest jak najbardziej w porządku. Mm, witajcie serdecznie, piszcie na czacie, co tam u was. E, dlaczego zdecydowałem się na live'a z autka? Ano z tego względu, że no niestety mimo wszystkich starań za i przeciw i tak dalej, e, w tym tygodniu kurczę live będzie najwcześniej w niedzielę, o ile w ogóle. E, z tego względu, że po prostu... Cześć Krzysiu, siema, daj znaka, czy słychać dźwięk, czy jest ok, czy słychać mikrofon, napisz tam, czy jest dobrze. Czat na żywo, czemu mi się nie wyświetla? Krzysiu pisze siema. Okej. Dwie osoby oglądają. No kurczę, nie, nie mam żadnego uchwytu jeszcze, a nie chcę trzymać telefonu w ręce, bo ostatnio kosztowało mnie to pięćset złotych i sześć punktów, jak wiecie. Słychać, pisze Ania, Grzegorz Oryl, Krzysiek Kozak też napisał słychać, czyli jest dobrze, ok, bo ja jestem przez Bluetooth połączony z telefonem, znaczy z e, samochodem i po prostu nie wiedziałem, czy będzie mi to przechwytywać mikrofon. Ale okej, jak słychać to bardzo dobrze, tak z takiej dziwnej pozycji tą kamerę mam ustawioną, tak trochę widać, jakbym miał nie wiadomo jak duży brzuch. No aczkolwiek, yy, aczkolwiek ten, daj sobie naliczniki może. Nie, nie, nie będę tam kładł, bo nie mam tej, nie mam jeszcze tej, wiesz, no, tej podkładki, która z Mondeo wyciągliśmy i, i, i ten. Siema Czerwo, a ja może pozwolicie, że nie będę czytał, kurde, zasrany autostart. Pozwolicie, że nie będę się skupiał nad komentarzami, tylko po prostu wyjaśnię wam co i jak. Jadę dzisiaj grać, wyskoczyła mi impreza. Eee, jadę grać, jadę grać e, jakąś firmówkę do hotelu Klimczok. Eee, za bardzo nawet nie wiem jaką, bo dopiero wczoraj się o tym dowiedziałem. Eee, to jest przez takiego kolegę, serdecznie pozdrawiam tutaj Wodara. On tam ma stały kontrakt z tym Klimczokiem, wysyła tam D J-ów i, i, no i ja jestem jednym z tych, którzy tam zawsze jeżdżą na jego zlecenie. <clears throat> Także jadę tam dzisiaj, no niezapowiedzianie. Wczoraj się dowiedziałem praktycznie wieczorem, czy, czy chcę jechać. Powiedziałem, że tak, oczywiście. No i dlatego no jedna opcja na live'a była wczoraj, ale że miałem dużo spraw do pozałatwiania. Z racji, że wiecie, były święta, poniedziałek uciekł, w poniedziałek jeszcze było wolne, we wtorek no to wiadomo, dzień organizacyjny i tak dalej, zanim wszystko pozałatwiałem, poorganizowałem, już była środa. W środę zdążyłem pozwozić materiał, dzisiaj zrobiłem ile mogłem i no i tyle. No wczoraj do bardzo późnych godzin mm, pracowałem, dlatego też, dlatego też nie udało mi się już wieczorem zrobić live'a. No i co za tym idzie, co za tym idzie, no, no co, no No live będzie najprawdopodobniej dopiero w poniedziałek. Witam wszystkich widzów, zarówno patronów kanału, jak i, jak i wszystkich pozostałych widzów. Witam też moderatorów. Bardzo, bardzo serdecznie miło mi Was gościć. Fajnie, że jesteście ze mną. Ja mam jakiś, jakąś godzinkę drogi. Mam nadzieję, że nie będzie przerywać, że ten live pójdzie płynnie. No będą pewnie takie miejsca, gdzie nie będzie. Jutro też, sorry, dzwonił telefon do mnie, bo no nie umiem ustawić trybu nie przeszkadzać w trakcie, kiedy internet działa, nie? Jutro też, jutro też nie mogę zrobić live'a, bo jutro też gram imprezę, a w sobotę, jak wiecie, odprawiam swoje trzydzieste urodziny, czyli też mam imprezę. Tak, także najbliższy live będzie dopiero w takich wieczornych godzinach, kiedy my się zawsze spotykamy, będzie dopiero, um, kochani, niedziela albo poniedziałek. Tego wam jeszcze nie powiem na sto procent. Raczej będzie to niedziela, będę się starał, ale zobaczymy. A jak nie, no to poniedziałek. No nie zostawię was z niczym, postaram się jutro, jak wstanę, nagrać dwa odcinki. Nie wiem jeszcze z jakich gier, ale postaram się nagrać, żeby, żeby wam wrzucić. Także możecie tutaj w komentarzu napisać, z jakich chcielibyście zobaczyć kolejny odcinek, z jakiej serii. No wiecie, jakie mamy gry na kanale. Assetto Corsa od niedawna, jest Fernbus, jest Farming Simulator, mogę nagrać odcinek z żonką, jest, co tam jeszcze jest? No, jak to się nazywa? Euro Truck, A T S, no wszystkich tych gier, które robimy na stałe na kanale, mogę coś tam wam wrzucić, e, nagrać. No dwa odcinki na pewno chciałbym wam nagrać, obrobić i ustawić e, kolejno na sobotę i, i, i może na piątek. Zobaczymy jeszcze. No i musicie mi to wybaczyć. Mam nadzieję, że, że jestem usprawiedliwiony. No jak wiecie, praca jest najważniejsza dla mnie. Ja nie żyję z samego YouTube'a. YouTube jest dla mnie tylko takim dodatkiem, jest to hobby, pasja, a nie maszynka do zarabiania pieniędzy. Bardzo, bardzo serdecznie za to dziękuję. No i co? No i, i, i zapraszam na materiały, które będą udostępnione. Jak ktoś chciałby coś jeszcze wiedzieć o Tipo, bo były różne pytania, ile pali i tak dalej, no to w sumie jedziemy Tipo, więc jak najbardziej mogę Wam um, zdradzić. Aktualnie zeszliśmy do, z Anią, bo to auto jeszcze jest na dotarciu, więc to jeszcze wszystko się unormuje, ale w takim trybie mieszanym, czyli trochę miasto, trochę trasa. Zeszliśmy do sześć dziewięć. Na trasie jestem w stanie zejść do pięciu litrów, z tym, że prędkość wtedy maksymalnie do stu dziesięciu na godzinę, szybciej nie jadę i wtedy bez problemu do pięciu litrów schodzę. Więc moim zdaniem jak na benzynówkę, jak na silnik, który ma sto koni, tysiączkę pojemności, no to bardzo dobry wynik. No tak jak mówię, no pięć litrów na trasie, sześć dziewięć w cyklu mieszanym, w cyklu miejskim tak koło siedem i pół, ale to już jest taki maks maksów.
Jak bardzo dużo jeździmy tylko po mieście, takie wiecie, odpalić, gasić, odpalić, gasić, tu stoisz w korku, tu stoisz ten. Więc moim zdaniem, no kurczę, ja jestem w szoku. Myślałem, że będzie palił dużo więcej. Tym bardziej, że te małe silniki benzynowe, e, przynajmniej kiedyś tak było, że mały palił więcej z tego względu, że e, no jak chciałeś jechać szybciej, no to on potrzebował, e, on potrzebował dostać w dupę i potrzebował swoje spalić, prawda? A takim jeden sześć, jak nie potrzebował, potrzebował, to palił mało, bo miał ten zapas. E, więc no, moim zdaniem jak najbardziej super wynik. Co jeszcze, co jeszcze prowadzi się go bardzo fajnie, bardzo fajnie działa ten asystent pasa ruchu. No nie będę wam tego demonstrował, bo, bo tak trzymać telefon w ręce i pokazywać, jak kierownica sama skręca, i jednocześnie jeszcze skupiać się na drodze. To może kiedyś po prostu jak będę z Anią, to, to, to wam zademonstruję. Czujniki parkowania przód, tył, kamera cofania, ten system start-stop, ale ja go zawsze wyłączam, bo mnie to denerwuje. Bardzo fajne nagłośnienie, Android Auto, czyli łączy mi się tam z telefonem, mam nawigację z telefonu i tak dalej. Bardzo wygodny samochodzik, polecam jak najbardziej serdecznie. Jakby ktoś się zastanawiał na w miarę, nad w miarę tanim autem e, osobowym, rodzinnym, bo w sumie pakujemy się do niego bez problemu w czwórkę. E, no gdyby było piąte dziecko, no to znaczy w sensie trzecie dziecko, a piąta osoba, no to już byłby problem. No ale wiadomo, że no kupiliśmy na ten stan, który <laughs> mamy, czyli Franio Lusia, ja i moja żona, tak? Więc my jesteśmy bardzo zadowoleni, jak za tą cenę, jak za to, że był dostępny od razu i jak za to, że no bardzo przyjemnie się nim jeździ, no to, to my jesteśmy bardzo zadowoleni, nie? To tyle o samochodzie. Nie chciałbym się też rozwodzić na, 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 na tym tle, no potem różnie ludzie piszą, różne rzeczy mówią, myślą i tak dalej, więc no jakby reszta już zostawiam dla siebie. Jak ktoś bardzo chce się czegoś dowiedzieć, to wiecie, jak do mnie napisać na priv, na fanpage'u M R C H Śląsk YouTube. Jak najbardziej na wszystkie pytania chętnie odpowiem, nie? <clears throat> Dobra, lewy jedziemy. Moi drodzy, ja nie będę przedłużał tego live'a, bo też yy, chcę skupić się po pierwsze na drodze. Też bardzo ciężko, o jaki idiota, na rowerze pod prąd, na szybkiego ruchu, no co za chłop. Yy, też bardzo ciężko mi czytać komentarze, więc yy, jakby, no widzę, że jest Waldemar, widzę, że jest Bartek Niemczewski, Czerwo był, moja żona, Krzysiek Kozak, Wojtas. Nie chciałbym tu nikogo pominąć, serdecznie witam wszystkich. Live oczywiście zostanie zapisem, żebyście... <laughs> Zapisem, kurwa. <laughs> Będzie zapis live'a, <laughs> żebyście mogli wszyscy się z tym zapoznać, że niestety najprawdopodobniej w tym tygodniu będą tylko odcinki i to o ile zdążę je nagrać, aczkolwiek no bardzo, bardzo Jeden będzie na pewno, to mogę Wam obiecać w komentarzu pod tym live'em, nie teraz na czacie, ale w komentarzu pod tym live'em możecie pisać, z czego chcielibyście ten odcinek, a ja się do Was dostosuję, bo jak wiecie, my tą pasję tworzymy wspólnie, ten kanał i, i zawsze liczę się z Waszym zdaniem. Bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie serdeczności, za wsparcie kanału et cetera, et cetera, za et, et cetera, kurwa, Maciej Michalik, ty mi zagwozdkę z tym et cetera dałeś normalnie, et cetera, czy jakoś tak się to mówi. Dobra, już, już, już koniec. tysiąc czterysta kilometrów na dzień dzisiejszy mamy zrobione Fiacikiem. E, jak dotąd bezawaryjnie spaliłem jeden pełny bak i raz za stówę. O, pozostań na swoim pasie. No właśnie teraz mi załapało. Gdzieś tam za mocno prawej strony jechałem. Zaraz jest komunikat. Jak puszczę kierownicę, to zaraz też jest komunikat. Trzymaj ręce na kierownicy. Bardzo fajnie to jest. Jest to w miarę głośne. Nie sprawdzałem, czy jest to coraz głośniej. Na wypadek, gdybym właśnie zasnął czy coś. Nie testowałem. Eee... No i co? No i tyle. No. Et cetera, et cetera. Co mi dał za no. Pozdro tutaj dla Macieja Michalika. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystko. No dzisiaj to by było na tyle. Ja jadę pracować do hotelu Klimczok w Szczyrku. Jak ktoś z tamtych okolic, to pozdrawiam serdecznie. U, ale by pan się ładnie przytulił teraz, no. Do B M-ki Volvem. No i co? No i tyle. Piszcie w komentarzu, z czego chcecie te dwa odcinki. Jeden będzie na sto procent, drugi się postaram. I do zobaczenia. <laughs> No tak, z tobą, kochanie, w nocy. A z pozostałymi widzami do zobaczenia najprawdopodobniej w niedzielę, a jak nie, no to już najpóźniej, najpóźniej, najpóźniej w poniedziałek w relacji na żywo. Jeśli chodzi o odcinek, to pierwszy będzie na pewno jutro. Powinien być na sobotę albo na niedzielę po południu. Tak, godzina druga, myślę, że to będzie dobra godzina publikacji. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to teraz yy, ostatni, ostatni czas na to. Co tutaj, co tutaj ktoś pisał? Daj sobie może na licznik, to moja żona. Siema, co tam słychać u ciebie? Co robisz? Ja jestem chory, gardło mnie boli. To zdrówka dla ciebie, ja też na chwilę, a ja lapka dałem do serwisu. RAM dokładają i dysk wymieniają. O proszę, no widzisz, czasem przerywa, siemanko. I jeszcze też Waldemar napisał narka. No to spoko, trzymajcie się serdecznie, to tyle na dziś. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnych relacjach. Łapki w górę, jeśli wam się podobało. No i co? I tyle. Się kamera, pyk. Proszę. Fiacik, Tipo, jak ktoś nie wie, takie ładne radyjko. Jeszcze mi zostało sześćdziesiąt siedem kilometrów, pięćdziesiąt trzy minuty. Trzymajcie się, pa pa, do usłyszenia. M R C A Śląsk, kłaniam się nisko. Do następnego.